Mamy kolejny dzień. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zacząć nagrywać. Trochę się tu podziało. Więc tak. Jest tu wyspawany, przyłapany kolektor do zejścia 2,5 cala. Jest może idealny, ale jest na pewno <laughs> pierwszy, ładny, fajny. Mi się osobiście podoba. Bardzo fajnie to wyszło. Teraz tak, prawdopodobnie jeszcze go tutaj obetnę. Tu całość pospawam wszystko. Zobaczymy, ile to się wygnie, jak się wygnie. Przy spawaniu na pewno tam jeszcze nam się pokosi to wszystko. Jadę, kupię prawdopodobnie nowy reduktor, żeby zrobić tutaj w całości osłonę gazową w środku. Z racji tego, żeby nie było tych przetopów i żeby stal zachowała swoje właściwości kwasoodporne. Tu obetnę, pospawam, potem znowu przyłożę, przyspawam i dalej wpuszczę osłonę, plus wszystko tutaj zaspawam dookoła ładnie. Mam już kupiony V-band, który będzie tutaj założony na koniec. Jest to V-band 2,5 cala. Albo tutaj, albo zrobię zakręt, pyk, pyk i za tym zakrętem zaraz będzie V-band. Jeszcze zobaczymy, jak to zrobimy. Ale być może tutaj go zastosuję, będzie... Zobaczę, jak mi będzie lepiej to wychodzić. I reszta będzie 2,5 cala. Czekam na jeszcze jedną rzecz, a mianowicie z TurboWorksa tłumik środkowy. Praktycznie wszystkie inne części już mam gotowe, więc tak naprawdę spawam to, przyjdzie wydech TurboWorksa, tłumik i dospawam go tutaj po prostu ze wszystkim na samochodzie. Będzie mniej więcej tak, tutaj ten wydech szedł. Już go później jeszcze pokażę. Tutaj będzie przechodził tak, tu będzie tłumik. Pewnie dotąd, bo on 60 cm ma. I potem leci tam i do tej puchy tutaj. Tylko jeszcze ten otwór, który tutaj jest, o ten tutaj, trzeba będzie tutaj obciąć, to jakoś wyrównać, tą blachę przygnę, trochę inaczej tu ułożę, żeby to nam się wszystko ładnie zmieściło. I tak to będzie wyglądało właśnie. Tak będzie wyglądał ten wydech. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwszy raz coś takiego robię. Tak, tutaj już nowe śruby musiałem dać, bo tamte się niestety pourywały. Tych nie spawałem, po prostu wezmę na podkładkach sprężynowych, je przykręcę. Wracamy po chwili. To jest tak, założona folia aluminiowa, umieszczony cały kolektor w imadle. Tutaj jest korek do wina, zrobiona w nim jest dziurka na przewód taki, nie pamiętam jak to jest, chyba FI 8 albo FI 6. Tutaj jest wsadzony ten wężyk, tu jest obtoczony korek folią aluminiową dość grubo i wsadzony, tu będzie się wypełniało gazem.
A gaz, gaz, wężyk, wężyk, wężyk. I tutaj jest zrobiony trójnik. Niestety nie kupiłem drugiego reduktora, nie mieli na miejscu. Ale myślę, że ten trójnik będzie spoko. Będę tutaj sobie odkręcał. Gdy tutaj zacznę dodawać ciśnienie, zacznie mi ciśnienie lecieć do tego, jak i do mojej rękojeści. Ustawię więcej gazu po prostu, bo wiem, że na pewno będzie przechodzić gaz pełną parą tutaj tak samo. Dlatego gdy ustawię, powiedzmy, prawdopodobnie, jeszcze nie wiem, trzeba będzie to ustawić. Tutaj litrów na minutę. Jeśli ustawię ich więcej, no to będzie się jakoś dobrze rozchodzić. Zrobimy tak, żeby koło tych 15-16 było podczas spawania, plus to, co pójdzie do rury, więc zobaczymy. Po przerwie dłuższej tam już jest pospawany kolektor. Idzie tutaj rurką ładnie, ładnie, ładnie i nagle nie trafia. Nie trafia, dlatego przerwałem ogólnie spawanie. Tutaj wiedziałem już, że będzie na pewno coś powyginane, no ale nie wiedziałem, że aż tak. I teraz plan jest taki. To już jest pospawane. Ja utnę to gdzieś mniej więcej tutaj. I tutaj zrobimy jakieś takie przegięcie, które nam akurat idealnie wpasuje wtedy w to. Także ja teraz to zdejmuję ten kolektor. Ten tutaj. Utnę go gdzieś mniej więcej tutaj. Dopasujemy mu odpowiednio ściętą taką tą blaszkę, ten taki trójkącik z rury i damy ładnie tutaj, żeby nam się to wpasowało. I myślę, że wtedy będzie idealnie. No i tutaj już mamy te zejście 2 w 1. Tu trzeba dokończyć jeszcze spawanie od środka. 2 w 1. No i tutaj zrobimy zaraz zakręt. Pyk. I tutaj damy puszkę. Puszkę TurboWorksa, której jeszcze nie pokazywałem. Pyk. Jest ładna. TurboWorksa 160 zł chyba na tą chwilę. 2,5 cala, przelotowa. Bardzo ładna. I tak, i tutaj pyk, zakręt, puszka. A przed puszką zrobimy jeszcze sobie, nie wiem, czy też pokazywałem, pewnie już tak, coś takiego, takiego V-banda. Damy go i będzie bardzo ładnie. Pyk, V-bandzik, puszka, rura do samego końca prawie, bo jednak mamy tu jeszcze puchę. I tutaj ta puszeczka, ładnie, to jeszcze utnę ten zakręt cały, pewnie gdzieś tutaj, samemu tutaj zrobię przejście tymi 2,5 cala pod wózkiem. No i tak to na tę chwilę wygląda. Jeśli chodzi o patent na wypełnianie rur, Ja to zrobiłem, nie wiem, jak to się sprawdza, bo w sumie nie mogę za bardzo zajrzeć do środka, a nie wszystko spawałem z tym. Coś takiego. Korek, wężyk, to już chyba pokazywałem. Pyk, elegancko. Tutaj ten trójnik, no i tutaj jak sobie ustawiam, to gdzieś tak mniej więcej 15 a 20 na tej wskazówce litrów na minutę. I to jakoś tam fajnie sobie spawa. Elektrody czerwone 1,6, prąd spawania 40 amper. Proszę bardzo. I idzie to całkiem sprawnie. O, jeśli chodzi o te kawałki docięte, coś takiego. Coś takiego użyjemy. Ten może. Nie, ten raczej nie. Ten też chyba będzie za mocny. Zobaczymy. To jakieś są ścinki, jak nie, to dotniemy coś nowego. Prawie pierwsza w nocy. Ale tak, tutaj zostało ucięte. Nawet kurde więcej. Tutaj tak skróciłem trochę to. Jak było mniej więcej tutaj, no to o mniej więcej długość tego uciąłem. Dałem taki mniejszy kawałek. Pospawałem tak troszeczkę w miarę na aucie, tak dużo szczepów porobiłem. No i poszedłem aż dotąd. Tutaj już tak o, przymiarkę sobie robię. V-banda, który ma tutaj być założony docelowo. I zastanawiałem się długo, gdzie go dać, ale stwierdziłem, że kolektor, tam są kolektory, tak, tutaj jest zaraz ten tak jakby downpipe i go zrobimy właśnie dzielonego, nie? Żeby tam było dzielone, tu było dzielone, a tą resztę będziemy zdejmować całą, bo raczej nie kupię kolejnego V-banda. Tak to będzie właśnie wyglądać. Będzie to jednak chyba najniższy punkt w ogóle w całym samochodzie, jak tak patrzę. Ten V-band. No ale no co, no trudno się mówi. Tak, pierwszy taki grubszy projekt robię, więc można by było to poprawić, ale już poprawiam to chyba któryś raz z rzędu. Nie chce mi się kolejny raz tego rozcinać, zmieniać kątu. Nieważne. Zostanie tak. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Więc tak, tutaj jest ten V-bandzik. Tutaj sobie pójdziemy takim kawałkiem prostego. 90 stopni, 3 razy po 15 stopni na maszynie ustawię. Pociągnę tutaj, tu prawdopodobnie też tyle wyjdzie, chociaż to jest troszeczkę pochylone co do całego auta. Nie jest idealnie równo, ale jest troszeczkę, no pewnie siądzie, ewentualnie trzeba będzie coś podszlifować, jak już wszystko pospawam i tak dalej. No ale myślę, że spoko będzie. W środku przelot, tak, puszka ładna, przelotowa. I właśnie do niej z V-banda od razu pójdziemy. No i reszta wydechu będziemy dalej budować. Ogólnie rzecz biorąc, nie jest to najładniejsze spawanie, jakie można by było zobaczyć. Jest dużo dziurek, dużo jakichś takich niedociągnięć. Nie chcę tego szlifować, szczerze mówiąc, bo zawsze mi się podobały takie właśnie taki styl tego pospawania.
Aczkolwiek, no myślę, że tutaj by się jednak przydało. Tu jest jeden jeszcze spaw niedokończony, bo mi już zabrakło gazu. Te małe butle to bardzo krótko starczają, najlepiej kupić sobie jedną dużą. No ale niestety nie stać mnie jeszcze i muszę rzeźbić z tego, co mam. Tutaj już chciałem przypasować, przykręciłem wszystkie śrubki. No i wszystkie są, wszystkie trzymają. Nie jest to jakoś naprężone mocno ani nic, także całkiem w miarę udało się to fajnie poskładać. To jeszcze się będzie prężyć pewnie podczas upalania i tak dalej, bo to no, nowo jest wszystko pospawane, więc to jeszcze będzie się wyginać. Ale to już na samochodzie się będzie układać, także bez problemu. Tak, więc na koniec wibandzik, puszczamy pyk i dalej. I wszystko będzie aż do tego remusika, który no jakoś tam jeszcze się sprawuje, ale na koniec go chyba i tak wymieniłem, bo on coś tam w środku u niego grzechocze i nie będzie zbyt fajny dźwięk niestety z tego pewnie. Zobaczymy. Myślę, że ta pucha to jak <laughs> już bym ją samą zostawił, to już by było dobrze. Także zobaczymy, odpalimy ją jeszcze bez remusa, z remusem. Jak to brzmi, co zostanie. Może dokupię nową po prostu puszkę zamiast remusa, coś innego i wsadzimy tutaj coś innego. No, najważniejsze to jutro jechać po nowy gaz i spróbować tutaj dalej działać. Tak, mała aktualizacja. Tu jest połapane, tu jest połapane, ładnie kolaneczko zrobione. Jest flansza. Wszystko trzeba będzie obspawać. Flanszę obspawamy na końcu, która będzie przyczepiona do tej flanszy i tej z jednej i z drugiej obspawamy na stole, żeby nam się to tak nie powyginało. No, ale tutaj już jest ładnie przyłapane, jest puszka. Tutaj ma bardzo mało odstępu niestety od tego. Ta puszka, ten tłumik środkowy, przelotowy. No mało, mało było miejsca, żeby się zmieścić, ale jakoś to ustawiłem na tym, połapałem sobie wszystko. No i tak to właśnie wygląda. Teraz będę obspawywał to wszystko dookoła ładnie, pewnie jeszcze się pokrzywi, no niestety. Nie jestem w stanie tego zrobić tak idealnie. Mam nadzieję, że nie wygnie się za bardzo. No i tak, założymy to, zobaczymy, czy pasuje, potem to zdejmę i przymocuję tutaj wszystko już, flanszę, pyk i resztę po prostu tak i pospawam. No i potem dalej z dalszą częścią wydechu pójdziemy, zobaczymy, jak to będzie się spawało, jak to będzie wyglądać na koniec i brzmieć. Dobra, ogólnie na tym ostatnio skończyłem, czyli połapałem tutaj te mocowania i teraz poszedłem sobie dalej. Tego już wszystkiego nie nagrałem, ale tak, tutaj mamy złapany wydech i leci on aż do końca. Jest nowa też pucha. To jest puszka z Revolution i całkiem nieźle to już z tyłu wygląda.
Zobaczymy, jak to będzie grało, zaraz to będziemy ściągać. Uchwyty są od starego wydechu. Tak, a i zaraz tak, będziemy go ściągać, będziemy spawać wszystkie te łączenia tutaj. To, tutaj te kolanko i tak dalej, to wszystko. Zakładamy, no i będziemy sprawdzać, jak to gada. Już wpasowaną końcówkę, już wszystko jest na sztywno. Tutaj są mocowania na sztywno, wszystko jest pospawane. Jest ok ogólnie, pospawane jest fajnie. Czasami się zdarzy gorszy spaw, ale no to robię to pierwszy raz tak naprawdę, więc zdarza się. Ale jest bardzo, bardzo ładnie. Od początku do końca naprawdę dobrze to wygląda. I zaraz będziemy wyjeżdżać, sprawdzać, jak to gada.
Daj jej trochę. Ale fajnie.